Siemano widzowie, z tej strony MKB, jak widzicie, jestem z legendarnym stardropem, otwierałem sobie zwykłe stardropy, ale w przypadek trafiłem legendę i uwaga, leci skin. Leci skin, o, zrobimy screenka. To jest, widzowie, krótki odcinek, kontynuuj. O, tutaj z tych stardropów, o, tutaj wyleciał ten. Z ostatniego, to był legendarny, był mity, był szybko rzadki i byłem podejrzany. Od razu w pierwszym kliku był rzadki, mówię o, później epicki, później mityczny i nagle legendarny. Także takie kombo było i chciałem to nagrać dla was, także no. Tutaj jeśli chodzi o to, to pizzę mogę kupić za kredyty, mam już 270. Mój cel to gram teraz na tych konkursach, na pewno chcę zdobyć mojego ulubionego zadymiarza Surge'a. To jest na pewne. 515 klejnotów, jeszcze ogólnie też mam klejnoty. Gemy, co nie? I ten. I tutaj jest Kenji.
Wyjęłam ci.
No i ten. No i jak to? No i gram sobie na tym konkursie. Zdobyłam pizzę, jutro się kończy. Mam 100 pizzy już ponad. I właśnie kończę grę i będę spadał. No i po prostu na konkursach gram i pizzę sobie zbieram na tego Surge'a. Także no, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i elo, cześć, narka, yo.